Kapusta!
Jest!
Kiełbasa!
Jest!
Koncentrat!
Jest?
Śliwki! Gdzie są śliwki?
No, wpadły w kompot.
No to mamy bigos.
No.
Produkty z Biedronki polecają się do dań polskich.
Ale jaja. Latają jak w ukropie.
A my, panowie, pełen relaks.
Takie święta to ja lubię.
A jak nas zagonią do roboty?
Akurat. Będziemy twarde.
Produkty z Biedronki polecają się na Wielkanoc.
Panie, panowie, do Mazurka zapraszamy!
Ja widzę, że migdał ci się podoba.
Co?
No, skąd byś miała te wypieki?
Ta, wypieki.
Produkty z Biedronki polecają się do świątecznych wypieków.
Wiesz co? Po świętach pojadę w podróż dookoła świata.
Co ty, z choinki się urwałeś? Za kruchy jesteś na taką wyprawę.
A, piernik z ciebie. Jest gwiazdka. Marzenia się spełniają.
Produkty z Biedronki polecają się na gwiazdkę.
I jak mówiłem, 95% produktów spożywczych w Biedronce pochodzi z Polski. Jest ser podlaski, z Podlasia, paprykarz ze Szczecina, kiełbasa podwawelska, polędwica z Sopotu, śledzie.
A śledzie skąd?
Z Łodzi. Zapraszam dalej.
Polskie produkty z Biedronki polecają się do tradycyjnych dań.
Co się tak przeglądasz?
Nie wiem, wydaje mi się, że gruby jestem.
Nie, no dobrze się prezentujesz.
Daj spokój.
Przecież i tak liczy się, jak jesteś wewnątrz.
Produkty z Biedronki polecają się na prezenty.
Sałatę macie? Mamy. A macie proszek? Dobry. I bez namaczania.
Produkty z Biedronki polecają się do brudnej roboty.